Chcesz urozmaicić swoje rozstępowanie? Mamy dla Ciebie wspaniałe ćwiczenie. Na placu ustawiamy cztery drągi na wzorze krzyża, w takiej odległości, żeby jadąc przez ich środki można było wykonać koło około dziesięciometrowe. Przejeżdżamy przez pierwszy drąg, a następnie wykonujemy koło na zewnątrz. Koło to naprowadzi nas z powrotem na drąg, który już przejechaliśmy. Kontynuujemy po łuku do następnego drąga, robiąc kolejne koło na zewnątrz. To samo robimy z następnym drągiem. Przejeżdżamy ćwiczenie w obu kierunkach, pamiętając, żeby jechać przez środek każdego drąga. Skupiamy się na jeździe po łuku, jedziemy łuk w jednym kierunku między drągami, a koło robimy w przeciwnym kierunku. Skupienie się na skręcaniu jest bardzo korzystne przy pracy nad giętkością konia, a konieczność częstych zmian kierunku i zgięć poprawi waszą koncentrację i przygotuje was do dalszej pracy. Ćwiczenie to jest dobrym rozwojem koncentracji konia oraz kształci działanie silnika czyli zadu podczas jazdy w obu kierunkach. Warto je dlatego wykonywać nie więcej jak po dwa razy w każdym kierunku, żeby nie przesadzić. Potem możecie przejść do kolejnych zaplanowanych ćwiczeń i zawsze wrócić do tego w razie potrzeby, na przykład kiedy będziecie odpoczywać lub będziecie potrzebowali bardziej skoncentrować waszego konia. Dziękujemy serdecznie za uwagę i zapraszamy na kolejne lekcje Akademii Drągowania.